Będzie. Żadnych kolorów nie będzie.
Same białe zostaną.
Same białe tylko zostaną.
No to dawaj. Chciałem kratę otworzę. A nie, tamte nie, tamte pod kratą siedzą?
Nie, bo tam obcy siedzi.
Aha.
Pod żałobnik.
A no i...
Złapałem dzisiaj temu listonoszowi.
No to te... No to 5 zł. No to teraz całe te może ze 130, 140. No to nie będą chciały latać, bo to młode wychowują, to będą klepać. Takie sobie zostały. Ojej.
Nie ma tu szmaru. Nie ma co skłonić.
Wszystko poszło, no.
Jak ładnie się czyściutko zrobiło. <laughs> Jeszcze 30 i zostanie parę. Gdzie się pochowały?
No to u kur pewnie siedzą. W tym małym trochę siedzi.
O, Widyn zaczyna uciekać. Przyparzyło go już.
A to ten, co na ten lata, do wuja?
Nie, tamtej pary nie ma.
A nie ma już.
Nie ma. Nie, już muszę go schować, bo był w parze z tą widynką, ale wypuściłem to pasa do ciemnego z powrotem. Uciekają, ciepło się zrobiło i uciekają.
Jeszcze pojedyncze latają.
A Widyn jeszcze jest, jeszcze nie uciekł. Wiesz, jak siądzie, już go nie zgonię więcej, bo pójdzie. Bo już pedałuje ładnie. Już go nie wypuszczę.
A Krymka nie widzę.
Jest.
W tamtej budzie siedzi?
Krymka tu siedzi, w tej budzie, ale siedziała, nie wiem, może już weszła do budy.
Tu?
Ale jutro i kupię samczyka, jak będzie ładnego.
A jest Krymulka.
Przyniosę tego cienkiego, to mokre te wiadro.
Dobra, jeszcze rzut na te ładne. Aż miło popatrzeć na takie. Dobra, także powoli się szykujemy do trzymania ładniejszych.